O tym, że taekwondo jest jedną z czołowych dyscyplin sportowych uprawianych przez uczniów zespołu szkół numer siedem, wiedzą chyba wszyscy. Jednak by w szczególny sposób to podkreślić, od kilku lat placówka organizuje gwiazdkowe turnieje taekwondo. Właśnie taka impreza odbyła się czternastego grudnia.
No, spotykamy się już po raz dziesiąty. Jest to dziesiąty poznański turniej gwiazdkowy w taekwondo olimpijskim. Od ośmiu lat już rozgrywamy tutaj w naszej szkole, w zespole szkół numer siedem. E, propagujemy generalnie taekwondo, ruch, zabawę. E, przychodzą tutaj dzieci z rodzicami, także wszyscy się dobrze bawią. Dzieci, około sto pięćdziesiąt dzieci, rodzice, dziadkowie, także fajna impreza na zakończenie roku, na zakończenie sezonu przed świętami.
Co takiego jest taekwondo, że tak wielu bardzo młodych ludzi, dzieci rozpoczyna swoją przygodę z tym sportem?
No jest to sport bardzo taki ogólnorozwojowy, jest tam dużo zabawy, jest to dużo gibkości, ćwiczeń koordynacyjnych, plus do tego mentalność sztuk, sztuk walki, czyli sztuk azjatyckich, azjatyckich sztuk walki.
W turnieju udział wzięło, jak słyszeliśmy, ponad stu zawodników, wśród nich urocza Natasza.
I od jak dawna ty trenujesz taekwondo?
Um, od dużo lat.
Od dużo lat, rozumiem. Jesteś już w tym wieku, że dużo lat. A co takiego jest fajnego w taekwondo? Co robicie na treningach?
Um, trenujemy z panią Martyną i, i jest y, bardzo fajnie z panią Martyną, bo kopiemy, ró- kopiemy, uczymy się, się, y, się kop, kopnąć, kąpieć, coś, coś, y, coś w ręki i mm,
Kopnięć. Mhm. A ciężko jest wykonać te niektóre ćwiczenia, czy nie?
em, niektóre tak, a niektóre nie.
Mhm. A wyobrażasz sobie, że teraz miałabyś przestać ćwiczyć? Czy już to taekwondo jest takim twoim przyjacielem, że byłoby ci ciężko bez niego?
Było mi by ciężko bez niego.
A jak dzisiejszy turniej ci się podoba? To dobrze, że możecie się spotkać z tyloma ludźmi e, w swoim wieku i zobaczyć, jak inni ćwiczą i jak, jakie mają osiągnięcia? Czy raczej nie lubisz takich imprez?
Tak. Lubię.
Lubisz. A myślisz, że dzisiaj tobie dobrze pójdzie i ładnie się zaprezentujesz?
Tak.
Trener Waldemar Łakomy i jego podopieczni po raz kolejny udowodnili, że taekwondo jest nie tylko ciekawą dyscypliną sportu, ale i doskonałą ścieżką wychowawczą.